Witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku mamy rower, który jest na oponach slickach, takich cienkich oponach. Sprawdzimy, czy da się jeździć po takim terenie szutrowym przez las. Zobaczymy, jak się ten rower sprawuje. Dużo pytań mam na ten temat, czy w ogóle takim rowerem możliwość jest przejechania takich odcinków. Zobaczymy, no, spróbujemy przejechać taki odcinek. Kierujemy się w stronę Koniecznej. Mamy krótki już ostatni odcinek takiego zjazdu technicznego. Zobaczymy, jak sobie dam radę na takim rowerze trekkingowym, na oponach semi-slickach. Wyjechaliśmy granicznym szlakiem czerwonym do Koniecznej. Ten odcinek końcowy był taki trochę techniczny, bo był stromy zjazd. Mimo to, że są opony cienkie, jest to na pewno utrudnienie, porównując z rowerem MTB, która tam opona jest terenowa. Ale na tych oponach w zupełności sobie dałem radę. Także przy takim terenie, którym jest w miarę sucho, spokojnie damy radę.
Pomału kończymy naszą wspólną wycieczkę. Przejechaliśmy dystans jakieś 35 km. Większość naszej trasy zaplanowane było po drogach szutrowych. Rower w zupełności się na oponach, slickach w zupełności się sprawdził. Fajna konfiguracja roweru, ale raczej przystosowany jest do jazdy po szosie, więc tutaj trochę wymagało jazdy takiej technicznej, ale w zupełności można przejechać taki odcinek mieszany. W następnym odcinku postaram się pokazać, jak powstaje rower, przeróbka roweru z roweru zwykłego na rower elektryczny. Posłuży mi do tego rower szosowo-terenowy, gravel. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie.